Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's trzy. Odcinek, odcinek drugi, noc czwarta. Rozpoczynamy znowu mm, naszykowany mentalnie chyba. Zobaczymy, no load game, tak, load game. Can we begin? Yes. Of course. Dobra, zaczynamy sam tym razem Fun Duty. I zaczynamy moje pierwsze podejście dzisiaj. Wziąłem taki trochę zachrypnięty głos odrobinę.
Uh, hello, hello, hello. Uh, there's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
No i
Um, don't.
gada o tym gościu, że był jakiś niefortunny incydent.
After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit temporarily unfit for employees. Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
O, cześć. Szybko się przeniosłeś. Byczku, weź się przenieś tutaj. Dzięki.
Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you.
No, gada o tym, że właśnie był jakiś incydent y, z kostiumem.
Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness slash relevance should be deflected. I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn.
Że był jakiś incydent, no. Że nie wolno używać tych kostiumów, bo, no, bo były jakieś wypadki i no, coś się popsuło.
That being said, we are free of liability. Do as you wish. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's.
Dobra, jest. Naprawiam e, audio device. <sighs> Dobra. W porządku. Dobra, gdzie on jest? Wracaj. O nie, ventilation error najgorzej. Shit. Ale czemu? Czy on tutaj stoi? Czy tutaj stoi sobie grzecznie? No już tak niegrzecznie, bo gdzieś sobie uciekł. No i nie wrócił. Pajac. Hmm, gdzie on jest? Hmm. Hmm. Już? Cześć! M.
Hello.
O, o. No tam przypał. To jest ogromny przypał. A shit.
Jaką go ściągnąć? No, cześć. Cześć. Już wiem, że przegrałem. Cześć! No. No, świetne podejście, no. Mówiłem, że mam <laughs> z tą grą pro problemy. No i to się potwierdza, niestety. No cóż, próbujemy podejście drugie. Kupiłem tego dziada, no i widzicie, co się dzieje. Jak go kupicie? Obsrany się. No. Dobra, jest tutaj. Albo musi pokonać taką drogę tu. No jak idzie, to idzie tu, tu, tu. Tu. I raczej tutaj. Dobra. Mogę cię wezwać tutaj swoją drogą? Coś był jeszcze dalej? Ode mnie. O, to zajebiście. O, o. O, o. O nie. Kurde. Głupi Freddy. To jest w wentylach. Albo nie. Kurde. Przypał, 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 przypał. Głupi Freddy. Prawie. Dobra, gdzie ten skurczybyk jest? Nie widzę go. O nie, marionetka! Kur. Idź sobie stąd. I zostaw mnie. Leave me alone. Proszę. Dzięki. Aha. Springy.
Hello. Jezu, jest tak, tak ciemno, tak zamroczony jestem. Cześć. Właźżeż tu, dziadzie. Cześć. Właź. Świetnie mi idzie, jest czwarta, jest dopiero czwarta, czwarta noc, a już nie umiem tego przejść. O Jezu, no najgorzej, no właśnie mówię, z tym F NAF trzy zawsze miałem pieprzony problem, naprawdę. Nigdy nie potrafiłem tej gry do końca rozgryźć, nigdy. No dlatego mam problemy już podczas tej nocy, no czwartej nawet, tak?
Hello?
On tutaj jest, dobra, tutaj go widzę, okej, czyli on jest, dobra, muszę też ogarniać, gdzie on na jakich kamerach stoi, nie?
Hello?
Dobra, wrócił. No i gdzieś się polazł. Springtrap. Springy. O wow. Dobrze się zaczęło, nie ma co. Podwójny błąd już na początku, z pierwsza w nocy. Um, dobra, widzę go. Ale pójdź tutaj może. Springtrap, dziękuję. I najlepiej tutaj zostań. Dobrze, grzeczny Springtrap.
Hi.
W porządku. Dobra. Springtrap. Dlaczego? Dlaczego mi wyskoczyłeś? Dlaczego? Przecież... No kurwa, przecież... Nie było cię nawet. No i super, druga w nocy, znowu gość. Nie, niezniszczalna godzina.
Dobra. Oh man, Freddy!
Hello?
Freddy's here, coming for me. Right now. Gdzie jest ten skurczybyk? Nigdy go naprawdę nie mogę znaleźć. Super. Jeszcze mangal. Jeszcze brakowało tego mang. Ja pitole, co za beznadziejna gra, Boże. Jak to grać? Naprawdę, muszę chyba jakiś poradnik obejrzeć, bo... No nie idzie mi. Zdecydowanie mi nie idzie. Mm. Zdecydowanie mi nie idzie, no ale dobra, kolejne podejście. Ech. Dobra, byczku.
Hello?
Gdzie jest twoja lokacja startowa tym razem? Ty masz wrażenie różne lokacje startowe, to gdzie ty kurwa jesteś? Tu cię nie ma, tu cię nie ma. Gdzie ty jesteś? Fantastycznie. Na razie nam idzie fantastycznie. Ja pitole, ja pitole. Oh man. Kurwa, no gdzie ten dziad? No już na początku go zgubić, no. Jesteś, dobrze, w końcu. Wracaj tu. Wróciłeś? Dobra, jesteś na K osiem, dobra, mam cię. <sighs> Fantastycznie. Dobra, jesteś tu i tam masz zostać.
Stąd możesz przejść chyba tutaj. No i, no i gdzieś polazłeś. Ale haha, nie tym razem wracasz. Dobra, ale wróciłeś. Fantastycznie robota. Dobra, jest druga w nocy, idzie mi paradoksalnie najlepiej chyba. Oj, <laughs> ho, ho, ho. Dobra, naprawiłem trzy błędy aż. Tylko teraz gdzie ty Springy jesteś? Springy, Springy, Springy. No man, marionetka. Jak mam się pozbyć, ty kurwo? No i super, Spring tak przynajmniej przy to już chwaliłem. Ale szybko przebiegłeś. Dobry jesteś. Nienawidzę, po prostu nienawidzę. Jak mam to gówno przejść? Jakim cudem mam to gówno przejść? Jak tu... Jak to mam zrobić w ogóle? Co tu mam zrobić? Boże, bo ja naprawdę nie ogarniam. Za nic w świecie. O co tu chodzi? F NAF. F NAF trzy, no, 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 muszę poczytać tę mechanikę tej gry chyba, bo... Aggressive Nightmare, dobra. Dobra, nie wiem. Spróbuję jeszcze jeszcze jedno podejście. W sensie, ja ogarniam mechanikę tej gry, tylko po prostu nie umiem w to grać, bo ja, ja wiem, o co chodzi. Ale przeczytałem teraz o tym troszeczkę. Po prostu tą grę jestem cienki i...
No, będzie to być może drugi i ostatni odcinek tej serii. Nie, czy być może ślepy jestem. Dobra, cześć Springtrap. Czy w tą grę, nie wiem, ślepy jestem, nie widzę tej gry, nie widzę, o co chodzi, nie wiem. No i gdzieś se polazłeś już, fajnie. Springtrap, no. A on w ogóle tak chodzi, a on chodzi tak, od dziesiątki do tego. Chyba. Jeśli dobrze rozumiem. No, wróciłeś. Teraz zczaiłem. <laughs> Dobra, od dziesiątki, dobra, to ma, ma jakiś sens nawet, no tak. No nie może z ósemki przejść do piątki, bo, bo nie. No i super, wideo error.
Hello.
Dobra, wróć tu na wszelki wypadek. Dobra, teraz zczaiłem. Dobra, nie macie tu, nie ma. Nie macie. Kurwa, nie widzę cię. Gdzie ty żeś polazł? W wentylach. Już, szalno pas. No i chuj, przeszedł. Kur. Pieprzone gówno. Wentyle. Naprawdę. Pieprzone gówno. Naprawdę, no. Springy. Dobra, cześć. No nie mogę tego włączyć, bo wtedy animatroniki. Ja muszę poczytać naprawdę o tych rzeczach.
Hi.
Cześć. Nie! A, <laughs> nie tym razem. Dobra, cześć. A, cześć, Phantom Foxy. Nie ma cię tutaj. Dobra, cześć.
Hi.
Wracaj tu.
Dlaczego się mnie nie słuchasz? Ty skurwysynie mały. Do wentyli byś wszedł? Niemożliwe. Nawet nie możesz chyba jeszcze. Siedem. Super. O, super. Fantastycznie jak zawsze. No nie, wentyle, słyszę go. Idzie on po mnie. Których on jesteś? No i cyk, gdzie on jest? O nie, Chica. Widzicie Chikę? Nie! Papet. Kurwa mać. Chica, no cześć. Co za gówno. Ostatnie, ostatnie podejście to, to jest moje, to jest moje ostatnie podejście do tej gry, nie? Bo ja tu czytam o tym w tej chwili, ale no ja to wszystko robię dobrze. Ja pamiętam tę mechanikę gry, oglądałem nawet filmik jakoś niedawno i nie wiem, nie ogarniam. To są tą grę cienki. No i gdzie ten dziad? Dobra, dziewiątka. Pójdź, pójdź na dziesiątkę nawet. Byku. Dzięki. Wracaj tu. No nie! Foxy. Kurw. Już widzę, że już słyszę wentyle, nie? Naprawiaj, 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 naprawiaj. Mhm. Mhm. Fajnie. Dobrze, nie, to nie ma sensu, po prostu <laughs> jest na tą grę cienkie jak flaki z olejem. I, i wiem, że to ja trwa dwa odcinki. No, podobnie jak C S, ale no po prostu nie umiem w to grać i, i tyle, także się w ten sposób zakończymy FNAFa.
Nie będę tu robił się pośmiewiska, bo to nie ma żadnego sensu, także cóż, póki co ja wam dziękuję za oglądanie tej serii, mam nadzieję, że wam się podobała. Um, teraz pojawi się, pojawi się seria z The Escapists, także mam nadzieję, że też wam się, wam się będzie podobać. Także póki co trzymajcie się, na razie, pa pa. Cześć.